Ja wracam, kochani, do tych live'ów, że ja coś wpindolę. Ej, ja, kochani, ej, ja wracam do tych live'ów, kochani. Powiedzcie, czy wam się podobają. Patrzcie ile! Ja jebnę, ej, co to jest za beka? Ty, wracam do tych live'ów, kochani. Prawie już zjem buldak dwa razy z pizzę. Kto chce mnie mieć na sumieniu? Lepiej, kochani, ogarnijcie się. Leci. Leci samolocik, leci. Nie zapujesz, nie udostępniasz i nie piszesz nic. Już. Leci. Buldak dwa razy z pizzę. Za pieska Korga daje obserwację, za grubsze gifty promo. Uwaga. Mam go zjeść, kochani. Am, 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 ale go zjem. <laughs> Ale mnie to cringe'uje już teraz. Dobra, kochani. Leci. Buldak. Buldak dwa razy z pizzę. Ole, byku, ole, nie boję się, w śmietniku śpię. To jest buldak dwa razy z pizzę i dałem całą czerwoną tą saszetkę tego sosu sojowego ogólnie. Także będzie, kochani, nie wiem ogólnie, o co chodzi z tym sosem, ale dobra. Zjem go calutkiego, tego buldaczka, dwa razy z pizzy. Ej, dawajcie na 20 koła ludzi. Zesram się, jak wbijemy. <laughs> Kochani, ja was naprawdę przepraszam, że ja tak przedłużam, ale mnie to tak bawi. Dosłownie tak, tak zrobiłem i patrzcie, ile ludzi nagle zaczęło przyłazić. What the fuck? O co tu kurde chodzi? Miało być 15, no wiem, ale zaraz jest 20, to i tak zjem. <laughs> Ej, czemu ten algorytm TikToka jest tak cholernie dziwny? Kochani, czemu to jest tak dziwne? Takie gówno jest promowane, w sensie wiecie, o co chodzi, że jak tylko zrobię tak, a, i patrzcie, ile ludzi nagle przychodzi. Widzicie, już 200 przyszło. I ja się obsram, kochani, z beki. Dobra, jemy! Kochani, tak tutaj ustawię w pacierku. Czekajcie. Jakby ktoś nie wiedział, to jest buldak dwa razy z pizzę. I właśnie będę go jadł. Kochani, jesteście na to gotowi? Drużyna Pokemonów. Zostawiamy wszyscy, kochani, obserwacje mi na profilu. Wszyscy zostawiamy, kochani, opsika u mnie na profilu. Całego buldaka w pier ole ze smakiem, kochani. Całego tego buldaszka opier ole ze smakiem. Ej, niech ktoś teraz zrobi screena, żeby było widać ilość osób i kochani, no wiecie, zróbcie i ja wstawię na storkę i mi oznaczcie.
O, dobra. Ja się, kochani, obsram. Jest 20 tysięcy już? Bo mi nie pokazuje. Mi pokazuje 19,4. Jedz teraz, kochani. Ja... Ale mam bekę. Kochani, mam bekę. 21K? Oj, dobra, to jem. Kochani, ile tego zjeść? Całą taką ogromną łyżę, czy taką mniejszą? Bo wy gadacie, że to jest mega, mega turbo ostre. Kochani, za pieska Korga daję obserwację, za grubsze gifty robię wam promo. Wysyłamy, kochani, lecimy z tym rankiem. No tyle ludzi jest, wyskakujemy z forsy, kurde. Ja pierdzielę. A i teraz zróbcie screena i oznaczcie mnie na Insta, bo jest 22K jednak ludzi. O kurde, zapewne nie wysyłajcie mi tego. O, dobra, to jem. Tyle starczy? Kochani. Dobra, dobra, już serio jem. Teraz serio jem, kochani. To jest buldak, ogólnie dwa razy z pizzę i ja wlałem całą... <gasps> Naksopal! A zaraz ci, kurde, twerkować będę. Kochani, obserwujemy Naksopę. Dziękuję, kochany mój. Tyle starczy? Kochani, zostawcie mi wszyscy obsika, kochani. Obsik, obsik. I mój Instagram szaliny.filip, bo mi konta usuwają, więc jak coś zapraszam, zaobserwujcie mojego IG szaliny.filip, tam jestem aktywny. Dziękuję za Korga obserwacja. Kochani, za pieska Korga daję obserwację. Za grubsze gifty robię promo, kochani. Wysyłamy Korga. Więcej, tak? Dobra, to więcej lecimy. Tyle? Nie wiem, czy ja tyle dam rady, kochani, do mordy zmieścić nawet, powiem wam szczerze. Ja pierdzie. Hubercik! Ła, dwa pączki, obserwacja leci. Dziękuję serdeczne. Daję wam. Proszę. Hubert, kochani, zaobserwujcie Huberta. Lecimy. Za pieska Korga daję obserwację, za grubsze gifty promo. Tu macie mojego IG. Laurunia, piękna niewiasta, która spadła prosto z nieba. Nie jest ser, obserwacja leci. Poleciała już. Dobra. Kochani, tyle starczy czy ile? Kochani, ja się naprawdę martwię, bo ja się boję. Ja się, kochani, boję tego bulldog. Ja się boję go. Kochani, się go tak boję. Ja pierdzielę. Bulldog dwa razy z pizzę. Uwaga. Jemy. A, kochani, mam go zjeść? Powiedzcie. <laughs> A mi się przypomniały moje live'y, bo ja kiedyś takie prowadziłem live'y, kochani. Słuchajcie, kiedyś takie live'y prowadziłem, że a zjem. Dawać korga! Dobra, jak będzie kork, to zjem. Maja, wiecie, tak cały czas gadałem. Majka obserwację ci daję. Dziękuję, słońce. Ja nie mogę, kochani. <gasps> Dziękuję! Kochani, piesek kork. Dawajcie! Piesek kork równa się obserwacja, za grubsze gifty was promuję, kochani. Lecim, jest pełno ludzi kasiastych, kochani. Święta są, ja muszę, kochani, kupić prezenty rodzinie, tak? Więc dajemy. Dagmara, obserwacja leci. Monia, dziękuję. Kochani, święta są, prezenty trzeba zrobić rodzinie. Wyskakujemy z hajsu. Powiem wam tak, ja wam daję rozrywkę. <laughs> Dobra, kochani, koniec z tym. Jemy. Matthew, dziękuję, daję ci obzika. A kiedyś takie live. Ej, kochani, byście mnie lubili, jakbym takie live robił co dzień? Ja kiedyś takie robiłem co dzień. Dziękuję, Roxanka! No! Zbiera się, kochani, na tuż pasterkę idę. Zbiera się siano, kochani, na prezenty. Pamiętam tą pleśń na tym barku. O ja... O Jezu, dzięki! Ale patrzcie, ile giftów wtedy leci, kochani, jak ja takie live robię. To jest dorobek życia. Daria, co ty robisz? Nie wysyłaj tego, ja się tak, o, zląkłem. Dobra, jemy. Serio teraz jemy. Dobra. Uwaga, kochani. Jordan, <laughs> dziękuję, kochani, za pieska, korga. Każdemu, kto mi teraz wyśle, daje obserwację, za grubsze gifty robię promokinia. Ale. Dobra, jemy, kochani. Tyle starczy? Powiedzcie mi. Taki zawijasek. Buldak dwa razy spicy! Jemy! Natalka, dziękuję, kocico. Opsik leci. Gdzie jesteś, Natalka? Natalka, Pipalka, obserwacja. Dobra, jem go, kochani, tego buldaka. Tak? Starczy? Dobra, uwaga. Nie wytrzymam. Dobra, jemy, kochani. Raz, dwa, trzy. Luzik, nic nie piecze mnie. A wam, kochani, mówię, to jest luz dla mnie. Dla mnie, kochani, totalny luz. Luz. Nic mi się nie dzieje. To jest luz. To jest luz. Luzik. To jest luz, o Boże, głowa boli. Ganie, luz. Połknąłem. Jest luzik, kochani, spokojnie. Nic mi się nie dzieje. Jest luzik. Jest luz, kochani. Jest luzik. Nic mi się nie dzieje. Ała! O Boże! A! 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 Luzik. Kurwa. A mleko.
Mleko, dajcie. Mleko. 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 Nic nie pomaga mi. Nic nie pomaga mi. Ale piecze, o Boże, o, ale piecze, ja pierdzielę, o Boże, o Jezu. Ale to piecze. O Jezu. Ale ostre, ja pierdzielę, o Jezu. Nie wytrzymałem, to jest ból, serio. Kurwa. Ale kochani. To jest ból, nie wytrzymam. Tak mnie boli gardło, Jezu. Skończyło się mleko. Kurwa. Mam jest kawę wypiję. Jezu. Kurwa. Mleko. O Boże. Kurwa, nic nie pomaga, ludzie. O Boże. Ja tą śmietanę wpierdolę. Nie wytrzymam. Kurwa, żygnę zaraz. O kurwa. Jezu. Proszę wymioty. O kurwa. Się żygać chce, ludzie.
Gile z nosa wychodzą, mi się brzuch boli cały. Cały brzuch boli. Ej. Oła. Niech mi ktoś pomoże, bo mi serio piecze cały czas te gardło. Żyga. Do kibla, kochani. Idę do kibla. O kurwa. Idę do kibla. Nie wytrzymam. Idę do kibla się zażygać. Idę do kibla. Już tego nie jem. Tego już nie jem. No skarb, nie jem tego już. Jest tak słabo, ludzie. Ja nie wiem, co się ze mną dzieje. Nigdy nie powtarzajcie tych czynności u siebie, ze sobą i u siebie w domu. Nigdy. To jest tak niebezpieczny produkt, ja nie wiem, kto go w ogóle wypuścił do Polski. Śmietanę całą wpierdoliłem. Przepraszam, że ja tak ostatnio dużo przeklinam, nie wiem, co mi się stało. Nigdy nie powtarzajcie tego u siebie w domu. Jest niebezpieczne. I tak nigdy brzuch nie bolał. Teraz jest luz. Teraz tak. Kochani, nigdy nie powtarzajcie tego w domu. To jest chore. Tych buldaków. Czekajcie, ręce umyję. Jestem cały po prostu ożygany jak kundel.
O Boże. To jest niedobre. Kochani, nie róbcie tego nigdy w domu. Ostrzegam. Fuj. Ta śmietana już skisła. Najgorzej będzie jutro rano. Co ty gadasz? Naprawdę będę mieć straczona? Kochani? Pierdziele. Czekajcie, idziemy do pokoju. Potem musimy posprzątać zaraz. Muszę wytrzeć buzię, bo jak ja wyglądam. Ja pierdzielę, kochani. Oczywiście, że będziesz miał. Ja pierdzielę, ludzie. Nie wytrzymam. Psychicznie już. Boże, muszę to zmyć, bo to bardzo brzydko wygląda i nie fajnie na tej twarzy. Boże. Dobrze, zmywam makijaż zaraz. Dziękuję, zaraz dam opsika, kochana. Koń za każdego pieska korga daje obserwację. Jesteś żebrakiem, no spoko. Lubię żebrać, jak widać. Jedna. Czekajcie. Kochani, muszę zakończyć, bo zaraz znowu zżygam. No w sumie wyżygałem, to może nie będę mieć sraki. Mój organizm tego nie chciał przetrawić. Lenka, dziękuję. Mój organizm tego nie chciał, wiecie, usiałem mieć w środku w brzuchu i że wyżygałem to od razu. Jedz dalej, ci chyba coś swędzi na umyśle. W życiu tego już nie zjem. Ile trwa live? Nie wiem. Dziękuję. Puścik Poniatowski, dziękuję. Dziękuję za korga kolejna.